W tym filmie co chwilę zmieniam czułość o pięć procent. Zaczynam od zera i lecę do końca. To jest część druga tego odcinka. Kolejna część będzie na sto subów wbitych pod tym filmem. W tym odcineczku wylosuję wam skromne pięćdziesiąt koła. Sub, like, komentarz ze swoim nickiem i co? Elo! Możecie też zostawić suba, bo naprawdę zależy mi, żeby te do końca roku dwadzieścia k subów wbić. Jak każdy, kto obejrzy ten film, zostawi to suba, to wbijemy. No kurde, mam nadzieję, że się uda. Ogólnie umówmy się też tak, sto subów pod tym filmem to y, kolejny odcinek, bo nie sądzę, że dojdziemy do końca, to będzie naprawdę ciężkie. No ale dobra, spróbujemy i co? Tepamy się zaraz do pierwszej osoby. Tepnął nas, let's go. Jest coś, coś mamy, mamy, mamy. Czy to jest dziewięćdziesiąt procent? Uwaga! Trafił wodę i dostał zatrucie. Dobra, tutaj cobweb.
Nice.
Dobra, zbita tarcza, let's go.
Zakobłebuj go lepiej.
Może poliżę, może poliżę. Nie, no raczej nie.
Nie, on zdechnie, on jest słaby. Ej, bo wiesz co, bo ty stręża nie masz wypitego.
A, dobra.
<laughs>
No już trudno, a jak wypiję, to ucieknie.
No.
Albo czekaj. Dobra. A ja go podkopuję i ma kaplicę, nie?
Podkop.
Co?
Hmm?
Ty mówiłeś, że ten? Kop? Czy ty...
No.
Ale zdążyłem chociaż siłkę tą wypić.
No.
Trochę widzę, ciężko mi się gra. Yy, no oczywiście na tych już procentach, bo tu już jest, zaczyna się naprawdę duży poziom.
Jak chłop nie ginie.
Właśnie nie wiem, może mam słaby miecz, nie?
W sumie można i tak.
Chyba siedemnaście procent. Polizał, dobra. Dodajemy widzowie dziewięć procent. Let's go.
Nie. Nie.
cztery trzy, to dlatego. Takie, tak długo musieliśmy go bić. No full cztery trzy. Dobra, powiększamy. Cyk, dziewięćdziesiąt. Let's go. Ja wiesz, że to jest nierealne. Ostatni odcinek z tej części będzie tako.
Którą?
Pam, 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 pam. Tak będą moje śmierci na odcinku.
Teraz?
Będzie Montek ze śmierci.
Teraz. Ej, słuchaj, teraz.
Dobra, tepnął nas. Jemy koksa. Okej, Stevie, Stevie, to mi się podoba. Zamurujmy im wodę, żeby nie uciekali.
Trapa zamuruj, trapa zamuruj. Do, do trapy się knokują.
Okej. Dobra.
No i gitara.
Jeszcze to, żeby mnie tu nie wypchnęli.
A to tutaj była ich tego dziura, ale no, by uciekli wtedy.
Ja nie wiem, czy ona na kilofa nie ma, wiesz?
Wskakuj w tego, co tam się wkopał w ziemię, go prościej będzie zabić.
Polizał!
O, o, no i nice. Myślałem, że będą uciekali, ale jednak nie. Podkop go, podkop!
Dobra, lejemy. Lejemy Niemca po kasku.
E, Kobłęb, no. Kurde, zdążył.
Polizał! Dobra, widzowie.
Let's go.
Naprawdę dobry kill. Kill off anarchiczny i miał bardzo dużo k- refów.
Let's go.
Dobra, zobaczmy, bo może coś tu jeszcze miał. Okej, trident, fajnie. Stack refili.
Okej.
Totem! O kurde. Kolejny trident. No nieźle, naprawdę niezłe itemy.
Jeszcze tam ma resztę.
Dobra, tepną nas widzowie. Proszę. Dobra, jakiego ja mam farta dzisiaj! I dwa kile!
Oj!
Mam, dobra, jest kill. Uwaga. Nie, nie zrobiłem, widzowie, nie zrobiłem.
Dobra, i tak jeden kilek jest.
Ale dobra, jest killek.
Let's go.
Plus pięć procent. Złupnął. Słyszałem to. Tylko to się chyba nie liczy. Dobra, tepnął nas. Koks, czy nie? Dobra, jem.
No.
Kto bogatemu zabroni, nie? O kurwa, dobra.
Oj, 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 kur...
Czekaj, czekaj, czekaj.
Oj. Dobra. Kurde, ej, ale nie, o Jezu, ale nie fart. Chorus. Kur, a. Weź, oj.
Uciekliśmy, widzowie! Co za ucieczka!
Let's go!
Dobra, uciekliśmy raczej.
Nie wiem, depasz czy nie ma sensu, bo jest dwóch.
Ale weź Anaity, Anaity i te i bijemy.
Nie no, ja jak się depam.
No nie! Bierz Ana!
O Jezu, dobra.
Hitnąłem.
Wiem.
E, dają mi takie bombastic. Ale ben, mają ten, boją się, wiesz? Damy radę, tylko musimy na mózg.
Ej, bo oni dużo zadają.
Ja muszę patrzeć na serca też. Oni mają dwa na sety, czy mi się wydaje? A nie, dobra.
O, nice.
Czekaj, muszę zjeść. Masz dużo koksów, czy mało?
Dwa.
To chyba nam nie starczy. Oby miał jeden set, Ana, nie?
Czekaj, ja na razie biorę tego.
Szedł, yy, tarcza mu padła. Ja muszę zjeść, ja muszę zjeść. Ja teraz trochę z refów skorzystam. Poradzisz sobie? Ja go biję tak na hity, na hitting bardziej.
Mój, ja, ja mojego tak samo.
Bo oni są słabi po, na P V P. Oni udają kozaków, tak mi to, na to mi to wygląda. Poczuwają się.
Ora, ora, ora. Być może mu pada bania. Tak, pada. I zjadł koksa. Dobra, tutaj muszę zjeść koksa. Y, ostro pada mu bania. On poliże. Mój, mój pada.
Mój uciekł. To się ucieka.
Chodź do mnie, chodź.
Dobra, ciul, idę do ciebie.
Bania! Krytuj! Oj, sorry.
Coś mu padło.
Buty. Nice!
Zabiliśmy! Zbieraj, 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 to jest kolega!
Mam kill off! Yy, mam, mam, mam. Uciekam.
Mam miecz, mam miecz, mam miecz, mam miecz, mam miecz.
Uciekamy?
Weź...
Dobra, ja mam trzy części.
Y... Nie no, ale łatwo z pokorniaczkami.
No, fajny moment, fajny.
Łap.
I w ogóle zabiliśmy tam jednego, tak?
No ta, drugi uciekł. Mm.
Yy, ale jeżeli ty zabiłeś, to mogę w sumie dodać? Dobra, dodam, dodam. Plus pięć.
Ale ja nie zabiłem. Ty właśnie nie wiem, ty.
Dobra, wywalone, ale zabiliśmy. Dobra, plus pięć.
Dosłownie. No weź, no nie.
Nie, no sam dokończę. Dobra, tepnął. To ostatnie tep tepnięcie z tobą.
Mhm.
Ja pierbombie.
Zakręcę. Yy, uciekniesz.
Chrusa, nie? O kurwa.
Ta, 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 jest, o kurwa. Swift, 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 swift. Oj.
Ja pier... Nie! Trochę odwaliłem, co shift?
Oj.
Dobra, tepnął nas, let's go. I dalej nie mam tych chorusów. Dobra, uciekliśmy. Dobra, jest, jest kill, plus pięć procent. Dobra, zabity. No myśli, że mnie zabije, nie? No on tak myśli. I tam kolega pije stręża i nie wiem, jakie ma itemy. Zabiłem, dobra. Plus dziesięć procent. I trzeci kill raczej będzie. Śmierć już jest pewna, on to sam wie. Nie, no już uciekł. Dobra, trudno. No dobra, to powiększamy plus dziesięć procent, sto dwadzieścia, jazda. No i tepnął nas. Git.
O kurde, trap jest dziwny i to jest przez ścianę mnie w ogóle ziomek bije. I to jest trap, w którym d- dedam co odcinek. A nie, to nie jest ten trap. Dobra, może się uda jakoś z tego uciec. Uda się, uda się. No i dobra, powinno się udać. Mam nadzieję. Co to jest? Ja przycykam do innego trapa, ty. No się pinguje. No i zabiłem, dobra, to jest taka szmata. Jeszcze tego. Już idzie tutaj kolega, nie? Dobra, zabiłem. Easy. No i dobra, uciekamy sobie zaraz z tego trapa. Powiększamy dziesięć procent, no już zbliżamy się do końca. Jest wymiana. Spodnie z hornsami. No dobra, dwie części anarchiczne to jednak coś. Aha, dobra, dzięki mordo. Miły donejcik. Siedem pereł. Co jest? Co ziomek mi dał? Dobra, ja to muszę wstawić, nie mogę tego wyciąć. O, dobra, tepnął nas, ty barek. Jest kill, mamy, dobra, plus pięć procent, jazda. Takie kill ogólnie w tym odcinku chyba się liczyć nie powinny. Napiszcie w komentarzach, czy to się powinno liczyć, czy jest git. Ja to zaliczę, nie? Bo dla mnie to jest takie w miarę okej, ale... Dobra. Dobra, tepnął nas, jemy koksika. Tam ktoś jest i on ucieka od razu, ta? Mamy go. To jest pięć procent nasze. Dobra, zabiliśmy. I chce się bić.
No i zabity kolejny, od razu sobie lecimy. Plus dziesięć procent, sto czterdzieści pięć. No nie wiem, jak my to, jak my wykonamy ten challenge, to naprawdę będzie bomba. No i tak się chyba, widzowie, z, z wami pożegnam. Zostawcie naprawdę tego suba, zależy mi, na, na twoim subie mi naprawdę zależy, mordo. Jak klikniesz ten przycisk i zostawisz to suba. A jeszcze lajka, komentarz, wbijesz na Discorda. Dobra. Pozdro. Elo, widzowie. M- mam nadzieję, że miło wam się oglądało. Elo.